W radiu podobno chodzi o to, żeby go słuchać. Tutaj, przy Myśliwieckiej 357 w Warszawie, chodzi też o to, żeby do niego gadać. A jak się gada, to gada się tutaj. O, zgasło. Tyle, że nie najważniejsze jest to, gdzie się gada, a tutaj w Trójce liczy się to, kto i do kogo gada.
Kiedy wspominam swoje tu pierwsze spotkania w Trójce, no to właśnie taką osobą był Maciek Zembaty. Wtedy no wielka gwiazda. Ja byłam młodziutka, jak go zobaczyłam, to mało nie zemdlałam. Potem natychmiast spotkałam Jonasza Koftę, Jacka Janczarskiego, Adama Kreczmara. To naprawdę były osoby, którymi mogłam się pochwalić przed swoimi koleżankami, że właśnie z takimi ludźmi będę pracowała. Ale zaraz niestety się pojawiła refleksja i co z tego, że oni są tacy cudowni, bo przecież ja do nich nie pasuję, nie dorastam. Co ja tu mogę robić? No może chyba tylko zamiatać.
Miało być zamiatanie, a skończyło się na dyrektorskim fotelu w tym zakładzie pracy. Ale czy tylko zakładzie pracy?
Ta trójka, poza tym, że to jest dla nas zakład pracy, to jest to też ważna część życia towarzyskiego. To życie towarzyskie toczy się tutaj na przykład na tych korytarzach przy ulicy Myśliwieckiej, toczy się w studiu, chociaż na korytarzach chyba nawet ważniejsze niż w studiu jest to życie.
Bo ludzie w radiu to lubią opowiadać, bo w ogóle gadać lubią, bo to o to w radiu chodzi. Jak już chyba zresztą mówiłem. A zanim w radiu zacznie się gadać, to trzeba rozćwiczyć paszczę, przynajmniej warto, i ustawić sobie mikrofon. Dopiero wtedy mówi się dzień dobry.
Dzień dobry, mówię do mikrofonu. Mam bardzo trudne zadanie opowiedzieć o Trójce, a Trójka to radio, które kocham nad życie, wkurza mnie nieustannie i inspiruje, bo to jest takie miejsce, w którym cały czas dzieje się coś nowego i dzieje się od tylu lat. Podziwiam Marcina za to, że był w stanie odkryć takie karty historii Trójki, o których nie miałam pojęcia. Przybliżył mi ludzi, a to radio dla mnie to są właśnie ludzie. Różni, rozmaici, poważni, niepoważni, młodzi, trochę starsi, ale to jest jego największa siła, a ludzie to także słuchacze i oni w naszym przypadku wydają się także wyjątkowi. Tak więc Trójka to jest po prostu życie i chyba to jest najprostsza definicja.
Tylko żeby nie było, że my tu w radiu tylko gadamy. Pisać też potrafimy.
I tak się zrodziła książka Trójka z dżemem palce lizać, która jest po prostu kwintesencją tego, co trójkowe. Jest pięknie opowiedzianą historią tego miejsca, tych ludzi, którzy je tworzyli, tego, na czym polega trójkowość, tak często odróżniająca tę stację od innych, nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Marcin Gutowski docierał do wszystkich najważniejszych postaci od roku 1962 przewijających się po Myśliwieckiej i pytał ich o wspomnienia, o zapomniane historie, o anegdoty.
Najpiękniejsze wspomnienia to rodzina Poszepszyńskich. Ja jako dziadek Jacek byłem zwykle niedożywiony. W związku z tym, ponieważ miałem takie powiedzenie tam kanapka z dżemem, miam, miam, palce lizać. W związku z tym dostawaliśmy ogromne ilości najrozmaitszych dżemów. Najczęściej dżemów truskawkowych, bo te dżemy były wtedy dostępne zarówno w sklepach, jak i truskawki nie były takim rzadkim u nas owocem.
Radia się słucha, do radia się gada. Teraz o radiu można też przeczytać. No bo to chyba fajne radio jest.